Cześć kochani, u mnie niestety trochę szumniej, gwarnie. Całe szczęście też między tym całym hałasem od samochodów, które przejeżdżają, to no, ćwierkają też ptaszki na paru drzewkach, także tyle tytułem wstępu. Chciałem Wam pokazać, jak oskoła ostatecznie wygląda, kiedy już jest czas, żeby przestać ją pobierać, ponieważ już pąki puściły, otwarły się totalnie i po prostu wyrosły już liście. Już teraz nie ma sensu po prostu eksploatować tej oskoły. Ona się robi biaława, taka mętna. No i zaraz Wam tutaj do szklaneczki naleję, żeby pokazać mniej więcej, o co chodzi. Na pewno widzicie, to jest już takie lekko jakby mleczna szyba, taka właśnie zaparowana szyba, nie? Tak to wygląda. To już jest znak, że jest koniec. Drzewo też potrzebuje soczki, trzeba dać mu odpocząć, czyli wychodzi na to, że tak naprawdę tym złotym środkiem jest marzec do zbierania oskoły i prawdopodobnie widziałem drzewka też już w takich odłogach, gdzie ludzie zbierają właśnie daleko od pól i od ulicy, tak? Ludzie zbierają też na takich odłogach, gdzie po prostu brzozy wyrosły, tak? Więc tutaj pod tym kątem, jak widzicie, tak to wygląda. W smaku to jeszcze nie jest kwaśne, to tak smakuje trochę jak mleczko kokosowe, gdzie te wcześniejsze etapy, co zbierałem z początku marca, to ta oskoła była totalnie jak woda. Ona była tak transparentna jak woda i w smaku był tylko wyczuwalny lekki taki posmak jakby, nie wiem, posłodzonego roztworu wodnego, tak, z jakimś dodatkiem neutralnych minerałów. Niemniej jednak, no to tutaj już widzicie, że jest takie mętnawe, więc czas sezon skończyć tutaj zbiorów <clears throat> i dać brzózkom odpocząć, podziękować drzewkom za to, że nam dały w tym roku tak wspaniałe plony i no cóż, pozostaje mi życzyć Wam jeszcze tutaj spokojnych i zdrowych świąt. Wszystkiego dobrego. Hej.